One and the same. If all you need is someone who'll take the time, don't go looking, babe, here I am. Now if you want a real good friend, or if you need some sweet loving, or if you're looking for someone who won't pretend, don't go looking, babe, here I am.
It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. I'm rising with the tide.
Why just crawl when you could be flying? Life's just a flash, forever dying. The shortest space between hell and goodbye. There ain't no use to sit around crying for all.
No cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jest bardzo wcześnie rano, dajcie koniecznie znać, kto pije ze mną dzisiaj Kavations. Jak widzicie, dzwoneczek ja, dzisiaj ta sama fryzura. Kochani, dajcie znać w komentarzach, jak się czujecie. Mam nadzieję, że w miarę okej u Was. Ostatnio też pytałam Was na Instagramie, jak tam samopoczucie i bardzo się ucieszyłam, bo większość moich widzek napisało, że są spokojne, czują się dobrze, czują się lepiej. Pytałyście: Ewelinko, a jak tam u Ciebie? No i nawet nie odważyłam się Wam odpowiedzieć na te pytania, bo powiem Wam, że przez ostatnie dni czułam się fatalnie i nie chciałam Was jeszcze bardziej dołować. Absolutnie ja tutaj się nie żalę, żeby nie było, bo tutaj w ogóle nie chodzi o mnie i o moje uczucia. Teraz po prostu większość osób czuje się źle mentalnie i ja teraz o tym mówię, żebyście wiedzieli, że nie jesteście sami. Od dwóch dni czuję się na szczęście dużo, dużo lepiej, ale przez ostatnie dni wyglądało to tak, że praktycznie co godzinę wybuchałam płaczem i jakieś tam próby pocieszenia mnie przez przyjaciół kompletnie nie działały, a wręcz przeciwnie, strasznie mnie to denerwowało. Nie chciałam myśleć pozytywnie, co jest dla mnie bardzo nietypowe, ponieważ ja jestem osobą, która zawsze zachęca wszystkich do pozytywnego myślenia, ale tym razem po prostu potrzebowałam pocierpieć i to jest okej. To jest okej, żeby posiedzieć czasami w tych swoich emocjach, nie wypierać tego za wszelką cenę. Dzisiaj, tak jak mówię, od wczoraj czuję się już dużo lepiej i daje mi to teraz dużą siłę. Uczucie kluchy w gardle przez ostatnie dni w ogóle mnie nie opuszczało. Siedzieliśmy z mężem wieczorem, fajnie oglądaliśmy film, a ja cały czas miałam tą kluchę w gardle. Także bardzo się cieszę, że od dwóch dni jestem spokojniejsza.
Tak jak mówię, dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, jak Wy się czujecie. Tutaj absolutnie się nie użalam, powtórzę jeszcze raz. Mówię teraz o tym, żebyście wiedzieli, że nie jesteście sami i że takie uczucia są w tym momencie ok. Bardzo się cieszę, że spędzimy dzisiaj miło dzień. E, dzisiaj odwiedzą nas nasi przyjaciele. Mamy zamiar wyruszyć na Berlin, także pokażę Wam tutaj moje miasto. Ja praktycznie zawsze nagrywam z domu, także stwierdziłam, że teraz pora troszeczkę te filmy urozmaicić. U nas dzisiaj od samego rana już bardzo kulinarnie. Będę nam teraz robiła chlebek na śniadanie. To będzie chlebek z serem feta i z ziołami. Myślę, że będzie przepyszny, mam nadzieję. Tak to brzmi w każdym razie. A listę składników oczywiście znajdziecie pod filmem. Na początek mieszamy ze sobą mokre składniki.
Running barefoot to a creek. We learned to drive the van
A teraz dodajemy składniki suche.
from the fishermen. Two French braids make believing. Like my own sister, our souls weave together. Beaded bracelets I won't forget. Friends forever.
Dobra, chlebek zaraz będziemy piec. Smaruję keksówkę jeszcze olejem i wsypię tutaj trochę bułki tartej. No dobra, nasz owsiany ziołowy chlebek wstawiamy teraz do piekarnika, dwieście stopni, około czterdzieści minut.
Clawfoot tub ran only cold. In the middle of the night, we found
Muszę Wam powiedzieć, że chlebek wyszedł naprawdę bardzo dobry. Markusowi też bardzo smakował, jest zdrowy, także polecam Wam go zrobić. Przepis pochodzi z książki Agnieszki Maciąg, Dom pełen miłości, przepisy na cztery pory roku. Jest to stosunkowo nowa pozycja w mojej biblioteczce. Tutaj jest ten przepis na chlebek, ja Wam składniki wypiszę jeszcze pod filmem. I w tej książce wynalazłam też przepis na przepyszną oliwę czosnkową. Przepis na tą oliwę jest na moim kanale w YouTube Shorts, także koniecznie obejrzyjcie, jeżeli macie ochotę sobie taką oliwę zrobić. Smakuje naprawdę przepysznie, do chleba, do sałatek, ser można sobie tą oliwą polać, ale musicie ją zużyć w przeciągu miesiąca. Podoba mi się teraz ten efekt, kiedy słońce tak ładnie świeci na tą książkę. Książka Technika uwalniania, podręcznik rozwijania świadomości. Zaczęłam, jestem na stronie sześćdziesiątej piątej, tak już na początku tak naprawdę, ale muszę przyznać, że ta książka bardzo mi już pomaga, bardzo pozytywnie na mnie wpływa. Na Instagramie pisały mi moje widzki, że czytały, że bardzo pozytywnie ta książka wpłynęła na ich życie, także jestem ciekawa, jakie będą moje wrażenia po przeczytaniu. Jak skończę czytać, to dam Wam znać.
that never changed. 'Cause we got our cabin days.
Like my own sister, our souls weave together.
Ogarniam jeszcze szybko nigdy nie kończące się pranie i będziemy wychodzić. Powiem Wam szczerze, że robienie prania to jest taka y, czynność domowa, której ja kompletnie nie ogarniam. Kompletnie. Ja Wam mówiłam, że jak przyjdzie na świat dziecko, to ja będę cały czas siedziała w tym praniu i rzeczywiście tak jest. Słuchajcie, ja nie wiem, jak to się dzieje, nie wiem, dlaczego tak jest, ale nasz kosz na pranie zawsze, ale to zawsze jest pełny. Po brzegi. Chociaż ja cały czas piorę. To jest po prostu nie do pomyślenia. Jeżeli też tak macie, to piszcie mi to w komentarzach, żebym wiedziała, że nie tylko ja jestem takim nieogarem, ok? Ale praca domowa zawsze umila mi YouTube, szczególnie kanał Zaksiążkowane. To jest kanał o książkach, który zawsze poprawia mi humor. A propos YouTube'a właśnie, ciekawa jestem, czy korzystacie z YouTube Premium. Dajcie może znać w komentarzach. Dla tych, którzy nie wiedzą, co to takiego, YouTube Premium to usługa, która łączy w sobie funkcje YouTube'a i YouTube Music. Macie dostęp do platformy YouTube Music. Możecie oglądać filmy bez przerw na reklamy. Mało tego, możecie słuchać filmów albo ulubionej muzyki w tle. Czyli jeżeli wygasicie ekran, włączycie inną aplikację, musicie szybko odpisać na wiadomość, to YouTube Premium cały czas gra w tle. Jest to oczywiście bardzo praktyczne, jeżeli na przykład uprawiacie sport, biegacie, nie wiem, sprzątacie mieszkanie. Mój tip to włączenie muzyki relaksacyjnej na noc do snu. Kolejna korzyść to oglądanie filmów, słuchanie podcastów czy muzyki offline. Korzystając z YouTube Premium macie możliwość ściągnięcia sobie, zapisania treści i możecie oglądać je na przykład w podróży, kiedy siedzicie w samolocie. No trzeba przyznać, że brzmi to bardzo ciekawie i usługę YouTube Premium możecie wypróbować bezpłatnie przez trzydzieści dni. Ja Wam wstawię linka pod moim filmem. Po trzydziestu dniach płacimy dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za miesiąc na Androida, a dla iOS trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć za miesiąc. Co jest super dostępna jest również subskrypcja rodzinna, wtedy płacimy trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć na miesiąc na Androida i czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć dla iOS. Dopowiem jeszcze, że z usługi możecie zrezygnować w dowolnym momencie. Przypominam Wam, że pod moim filmem wstawię Wam linka. Jeżeli chcecie skorzystać z usługi YouTube Premium, to kliknijcie właśnie tam. Tutaj pierwsza atrakcja. Faceci idą teraz do Berlin Dungeon, czyli berlińskie lochy. Bardzo Wam polecam to miejsce, jeżeli lubicie horror i lubicie się bać. W tym miejscu możecie cofnąć się o kilkaset lat i poznać najmroczniejsze sekrety Berlina. Tutaj są wypisane atrakcje, które na nas czekają. Naprawdę warto odwiedzić to miejsce. Ja Wam mogę zostawić ich stronę internetową pod moim filmem. Ja dzisiaj z moją koleżanką czekamy na naszych facetów, bo jesteśmy z dzieckiem, ja jestem z dzieckiem, ale nie ukrywam, że znowu bym chętnie z tej atrakcji skorzystała.
We had Set our minds to leave, face the world on wheels. Cross the borders of Morocco, take a journey to Dubai, fight the pirates stuck in Disneyland Paris. Take a swim in salty water.
Widzicie tą kolejkę, kochani? Ta kolejka jest tutaj zawsze, ale to zawsze. Kiedyś staliśmy e, ponad godzinę. Serwują tutaj najlepszy kebab w Berlinie, Mustafa's Gemüse Kebab. Także jeżeli jesteście w Berlinie i chcecie zjeść pysznego kebaba, koniecznie musicie odwiedzić to miejsce. Ja Wam chętnie zostawię um, adres pod moim filmem. A tutaj zaraz obok jest kolejny przysmak Berlińczyków, Curry sechsunddreißig. Tutaj znajdziecie kiełbaskę z sosem curry. To jest bardzo popularne w Berlinie szczególnie, ale sprzedawane jest w całych Niemczech. Jest to kiełbaska w sosie curry, podawana najczęściej z frytkami. Bardzo dobra, spróbujcie. Możecie tutaj też kupić kiełbaskę curry wegańską.
And our hearts were young and free. We had set our minds to leave, face the world on wheels. Cross the borders of Morocco, take a journey to Dubai, fight the pirates stuck in Disneyland Paris. Take a swim in salty water, drinking stars and holy sun. And then we cross America.
My wróciliśmy właśnie do domu i będziemy teraz serwować jedzonko dla gości. Słuchajcie, jeżeli chcecie zrobić dla Waszych gości coś szybkiego, niestresującego, a zarazem bardzo efektownego, to ja Wam bardzo polecam zrobić fondue serowe. Przepis na to fondue znajdziecie pod filmem. Nie będę Wam teraz po kolei opowiadała, jak my to przygotowujemy, ponieważ, wiecie, goście czekają na jedzenie i nie będą czekać, aż ja sobie nagram film. Jeżeli takie fondue wydaje Wam się może niezbyt higieniczne, jeżeli wszyscy tam tym patykiem mieszają w serze, bo wiem, że takie opinie też są, to można ten problem rozwiązać. Można zanurzać sobie ten chlebek, czy co tam macie w serze tym patykiem i zjeść to po prostu na talerzu widelcem, także nie ma tutaj żadnego problemu. Ja Wam takie fondue bardzo, bardzo polecam, to zawsze robi wrażenie i smakuje naprawdę idealnie. No kto nie lubi sera?
If you feel that life is passing you by, if each day that follows is one and the same, if all you need is someone who'll take the time, don't go looking, babe, here I
Miałam zrobić jeszcze czekoladowe fondue, ale jednak zrezygnowałam z tego pomysłu i zrobię nam po prostu taką słodką deskę smaków. Prawdopodobnie zagramy sobie jeszcze zaraz w jakąś grę planszową, także będziemy tutaj mieli coś do chrupania.
Or if you're looking for someone who won't pretend, don't go looking, babe, here I am.
Why just crawl when you could?
Wstąpiliśmy jeszcze w ogóle do Primarka. Dla siebie niczego nie kupowałam, ale za to dla dzieci coś się znalazło. Ja uwielbiam ubrania, zabawki dla dziecka z motywem Kubusia Puchatka i teraz w Primarku wszystko jest z Kubusiem Puchatkiem. Wzięłam małemu taką ciuchcię drewnianą. Bardzo, ale to bardzo mi się spodobała. Dostanie ją od zajączka. I bardzo spodobała mi się jeszcze ta zabawka z Kubusiem Puchatkiem. Zobaczcie, to można przyczepić do wózka, chyba do łóżeczka też. Także jeżeli też <laughs> lubicie Kubusia Puchatka, daję znać, w Primarku teraz możecie kupić mnóstwo rzeczy właśnie z tym motywem. Słuchajcie, mam tutaj najbardziej pachnącą torbę na świecie. Hmm, widzieliście już na przebitkach, że byłam w Lushu i teraz mam zamiar coś wypróbować. Musiałam wziąć tą brzoskwinkę. Wiem, że będę miała brokat w wannie, ale w ogóle mnie to nie zniechęciło, bo wygląda ona przeuroczo i pięknie pachnie. Ja w ogóle chyba przekroję tę kulę na pół, żeby mieć na dwie kąpiele, bo taka kula jest naprawdę spora. Wzięłam jeszcze cytrynkę, ona pachnie tak bardzo świeżo citrusowo, także to będzie taka orzeźwiająca kąpiel. I wzięłam jeszcze takie mydełko na wypróbowanie, też bardzo ładnie świeżo pachnie. Jak się nie mylę, tutaj jest lawenda i algi morskie.
Life's just a flash, forever dying. The shortest space between hell and goodbye. There ain't no use to sit around crying for all I know. So if you look at life like from a side, when chances
Dobra, po długim dniu zasiedliśmy w końcu na kanapie i jeszcze coś obejrzymy. Ostatnio oglądaliśmy ten film Army of the Thieves, bardzo Wam polecam. Tam gra niemiecki aktor Schweighöfer, którego bardzo lubimy. Fun fact, ten aktor robił u mnie zakupy, kiedy pracowałam w Kiko. Kupował lakier do paznokci dla swojej córki. Widzicie, jeszcze pamiętam, co kupował. Nową teksańską masakrę też oglądaliśmy, beznadzieja. Der Tinder Schwindler oglądaliśmy ostatnio, polecam, bardzo fajny dokument. A dzisiaj musimy dokończyć film Mother Android, bo zaczęliśmy i nie dokończyliśmy. I jak jeszcze nie zaśniemy, to obejrzymy kolejny odcinek serialu Pam and Tommy na Disney plus. Bardzo, bardzo Wam ten serial polecam. Dobra, miśki, żegnam się. Dziękuję z całego serducha, że ze mną byliście. Widzimy się już niebawem w kolejnym filmie. Mua, pa, pa!
no need looking, babe, here I am. No more looking, 'cause here I am.